Co jest? O kurde, wszedł mi w te zielsko. O, witam wszystkich na kanale Weteran z Wędką. Jeżeli jesteś nowy, no to zapraszam do subskrypcji, a wszystkich zapraszam do oglądania filmiku, bo ja już jestem po łapaniu. Dzisiaj dwudziestego luty. Zobaczyłem sobie w aplikacji, a i tu Wam od razu polecę tą aplikację, bo jest w miarę dokładna. Pogoda and e, radar. Zobaczyłem sobie, że jest okienko pogodowe, że ten wiatr, który <laughs> ostatnio szaleje, trochę odpuści, no i, i mówię, no nie, dzisiaj muszę jechać już na, na te rybki. Dzisiaj miałem takie założenie, że popróbuję, wziąłem trzy wędki. Jedna wędka na boczny trok, druga wędka na dropshota, a trzecią wziąłem, żeby porzucać diperem, ale niestety okazało się, że bateria się wyładowała i diper mi nie pomógł. Zrobiłem sobie takie challenge, boczny trok kontra drop shot. Jak się to skończyło? No zapraszam do oglądania filmu. To jest? O kurde, wszedł mi w te zielsko. O, szczupak. <laughs> A jak się kręci, jak się kręci. Czekaj, bo żebym cię nie stracił. No kurde. No ten już trochę ładniejszy, jak ostatnio. Ale jak ładnie wziął za sam koniuszek. O. <laughs> No, pokaż no się trochę.
Ten trochę większy już. Dobra, czekaj. No niestety, to okonie nie chcą współpracować, ale dobrze, że chociaż szczupanio zadziała. jeden zero dla bocznego troka. Próbuję na tego drop shota, ale może nie wiem, czy źle prowadzę, czy jak. Dobra, jeszcze tu mam kawałek do przejścia, także może jeszcze coś się tam wydarzy. Trochę za szybko wyciągałem chyba, miałem wyjście, ale raczej szczupak. Gdyby był okoń, to by był naprawdę piękny. Tylko widziałem, jak zawinął. Szkoda. Hop. Teraz na forach ludzie pytają się, jaka wędka, jaka długość. Zobaczcie sobie, dlaczego ja lubię długie wędki. Ta jest dwa siedemdziesiąt. Gdybym miał króciutką wędkę, no to coś wystawić, czy, czy łapać za roślinami, no to krótką wędką niestety.
No, siedzi coś. Teraz na dropshota. O kurde, zszedł. No piękny okoń był, kurczę no. Ojejku, jejku, no. Przyspałem trochę, no bawiłem się z kamerą. Tutaj najpierw, znaczy, włączałem kamerę, teraz później już kombinowałem właśnie, żeby tutaj między tymi dwoma wjechać, między tymi dwoma kijami. No i niestety wygrał, ale piękny okoń. Właśnie, to co mówiłem. Dłuższa wędka, lepiej by było. Ta jest troszeczkę krótsza. No, szkoda, szkoda. Następny znów, kurde. No niestety, nie zawsze się wygrywa. Próbowałem właśnie różne podbicia stosować. Różne przerwy. Było uderzenie po dość długiej przerwie. <laughs> Co mam iść do domu? To coś się dzieje. Kurde. Zmarzłem jak cholera, ale no ciężko odejść.
Dobra, kończyć to na dzisiaj. Teraz idę do samochodu. Zobaczę, czy przejdę tutaj, czy nie. Wątpliwe, bo tutaj rowek jest, ale to jest... Może, może. No. Ja się czasem na koniec nie, nie skoszerował. Okej. Dobra, podsumowując, chyba można powiedzieć, że drop shot dzisiaj wygrał, mimo że nie złapałem nic na niego, ale jedno było odejście, jedno branko, tak jakby można zaliczyć, że dwa do jednego, albo, albo chociaż przynajmniej remis. Także obie metody dzisiaj można powiedzieć, że zdały egzamin. Dobra. Do zobaczenia w następnym filmie i do usłyszenia.